Witajcie, ja jestem Konrad Hillebrand, to jest World Cyber Games 2012 w chińskim mieście Kunshan. Jest sobota, czyli trzeci dzień turniejów, dzień finałów, półfinałów i niektórych dyscyplinach ćwierćfinałów. I wydaje nam się, że jest to najlepszy dzień, aby wam pokazać, co tu właściwie się w tych halach dzieje. Więc ja będę komentował za kadru, Paweł Kamiński będzie nagrywał i tak wyglądają dokładnie World Cyber Games 2012 Game Festival, bo poza częścią targową jest tu także taka, przepraszam, poza częścią e-sportową jest tu także taka część niby festiwalowo-targowa, ale jaka, to zaraz się zobaczycie. Więc to jest pierwsza hala i zaczyna się od Doty 2. Stoisko z Dotą 2 jest bardzo popularne, bo Dota 2 też zaczyna być coraz bardziej promowana w Chinach i trudno się dziwić, bo pierwsza Dota była bardzo popularna i nadal jest mega popularna i widać, że jeszcze nie wzbudza takich emocji jak część pierwsza, ale myślę, że to już niedługo, po prostu wszyscy tutaj tę grę uwielbiają. To są stanowiska, które można przyjść. Każdy może wejść i sobie pograć, jeśli chce. Jak widać, wiele osób korzysta z tej okazji. I Dota 2 też jest jedną z niewielu gier tutaj, które nie są promowane gołymi babami. To cenne. Ale jednocześnie jakby wydawcą Doty w Chinach jest firma Perfect World, a nie Valve. Valve tutaj tylko, no okej, to jest nasza gra, ale to Perfect World odpowiada za promocję. Ale warto pamiętać, że w Chinach nadal gra jest tak samo jak na zachodzie w fazie beta. I idziemy dalej. I tak, to jest stoisko z ulotkami. I jak pójdziemy dalej, po lewej stronie widzimy stoisko z jednym z Counter-Strike'ów tutaj dostępnych. To jest Counter-Strike Online, który generalnie jest Counter-Strike'iem, ale z jakąś taką dziwną modyfikacją z zombie, z nieumarłymi i momentami jak na to patrzę, to trochę przypomina Left 4 Dead, ale mimo wszystko nadal jest Counter-Strike'iem. I jak na całym świecie, w jaki sposób najłatwiej skupić uwagę nastoletnich chłopców? Babą w bieliźnie karabinem. Więc to działa i jak widać Paweł robi bardzo długi kadr, ale idziemy dalej. Po to, aby spojrzeć w lewo, gdzie jest stoisko z jakąś grą wyścigową. Tak. I to jest stoisko z grą wyścigową, jakaś pani robi nam zdjęcia. I machaliśmy do niej. Tutaj są kolejne hostessy i strzelanie dziwnym laserowym pistolicikiem do tarcz. A także sklepik, w którym można kupić jakieś gadżety związane z Counter-Strike Online. I jak widać, pani wzbudza sporo sensacji, ale idziemy dalej, Paweł. Tak, i to są tarcze.
I tak nie wiem, co powiedzieć, ale powiem taką uwagę, że generalnie to jest bardzo śmieszne, ale hostessy próbuje się tak zrobić, aby jak najbardziej nie przypominały Azjatek, tylko trochę Europejki. To jest mega śmieszne, zwłaszcza w przypadku męskich hostes. Wybiera się jak najwyższych chińskich chłopców i trochę się ich charakteryzuje, żeby mieli wystające kości policzkowe i wyglądali jak Europejczycy i generalnie wyglądają strasznie. Chodź, Paweł, idziemy dalej. Noc jeszcze młoda, więc po tym jak wygląda stoisko z jedną z gr wyścigowych, która po prostu jest tutaj reklamowana, to nie jest gra targowa, znaczy wyścigowa. Jest stoisko z żarciem, ale to nie jest ważne, popatrzymy dalej. Jest stoisko reklamowe firmy Nvidia, okej. Ale dalej, po prawej stronie jest stoisko World of Tanks i trwa tam właśnie zacięty mecz pomiędzy Chinem a Wietnamem. Jest to mega śmieszne, bo jak rozmawialiśmy z polskimi czołgistami, to oni właśnie mówili, że Chiny są beznadziejną drużyną i nie są w stanie uwierzyć, że oni przeszli dalej. No ale jakoś przeszli. I jak widzicie, na scenie jest dwóch gości w mundurach. I to są ci właśnie modele, o których mówiłem. Mają przerażająco podkreślone kości policzkowe. I wyglądają jak taki zmutowany Ken z probówki. Trochę się ich boję i podejrzewam, że chińska armia ma 10 milionów takich. Ale idziemy dalej. Bo za stoiskiem z World of Tanks jest małe stoisko z grą wyścigową QQ Speed 2.0, która nawet podobno jest tutaj grą turniejową, ale jest takim turniejem, że bierze w nim udział tylko 4 graczy, więc jest to mega śmieszne, ale okej. I idziemy, idziemy, powoli się zbliżamy. Czy nagramy chłopaków z SBP Zawisza? Tak, nagramy. Tak, to Polacy. Nasi tu są. Nasi byli w turnieju, ale ich nie ma. I Chiny zremisowały z Wietnamem. Dzień dobry. I co? Kto wygra?
Remis na razie.
Co?
Remis.
Wiem, ale kto wygra?
Kto wygra?
No. Chiny? Dobra, to idziemy dalej. Więc Polacy obstawiają, że wygrają Chiny. I idziemy dalej, bo po prawej stronie jest scena, jedna z dwóch głównych scen, na której właśnie trwają rozgrywki StarCrafta. I trwa mecz pomiędzy Francuzem a Białorusinem. To jest trzeci mecz serii. Jak widać, wszystkie miejsca siedzące są praktycznie zajęte. Jest sporo zainteresowanych. Francuz, nie pamiętam jego ksywki w grze, ale niestety to jest jeden z tych graczy, który pokonał polskiego Paranoida w poprzedniej rundzie. I więc w tej hali mamy jedną główną scenę. Jest jeszcze stoisko reklamowe Samsunga i to tyle. Idziemy jednak do drugiej hali, bo to nie jest wszystko.
I idziemy dalej. Więc generalnie, jeżeli chodzi o Games Festival, to jak widzieliście, to są 5 stoisk na krzyż. To tak niewiele trochę. Ale generalnie jest tak, że są dwie główne sceny, na których trwają po prostu na poprzednich dwóch dniach były takie prezentowane mecze. Wszystkie mecze Warcrafta 3 były na dużych scenach, a mniejsze rozgrywki były w mniejszej strefie turniejowej, do której tak naprawdę nie wszyscy mają dostęp, bo nie widać, nie można się dopchać. I chodź, Paweł, idziemy do drugiej sceny, żeby pokazać szaleństwo nazwane Warcraftem 3. I swoje tu stanowisko ma główny sponsor targów, Samsung. Pokazuje swoje laptopy. Nie wiem, czy da się na nich uruchomić wszystkie gry tutaj prezentowane, ale Warcrafta 3 na pewno. Jest miejsce, w którym można wyjąć flagę dowolnego kraju, nią pomachać, zrobić sobie zdjęcie, napawać się narodową dumą. Co przypomina mi śmieszną sytuację z wczoraj, o której opowiadali nam czołgiści, jak byli w sklepie i znaleźli w supermarkecie polską wódkę. I to była polska wódka, ale właściciele sklepu strasznie chcieli podkreślić, że tak, że to jest polska wódka, tylko że flagę przekręcili do góry nogami. Więc Polacy zareagowali, flaga została przekręcona i to już nie była indonezyjska wódka, czy malezyjska, nigdy nie pamiętam. I teraz przechodzimy do drugiej hali. Więc jak widzicie, hale targowe jakie są, każdy widzi, są duże i szare. Pada deszcz, jest trochę zimno, ale mamy zimowe kurtki. Generalnie pogoda jest... Znaczy, w sumie dawno nie patrzyłem, jaka jest temperatura w Polsce, ale jak wyjeżdżaliśmy, to była mniej więcej podobna. To jest mniej więcej ta sama szerokość geograficzna. Ale wchodzimy w wielkie morze. Chińskie morze czarnych głów. I powiem wam, że to jest sobota. I szczerze powiedziawszy, spodziewałem się, że trochę zainteresowanie będzie upadać. Ale ten krzyk, który słyszycie, to jest Warcraft 3 i mecz pomiędzy dwoma chińskimi zawodnikami, z których jeden to jest Sky. I na żadnym innym meczu dotychczas na tej scenie tutaj nie było tak, że ludzie stali tutaj do tego miejsca. To jest, nie wiem, 50 metrów do tej sceny, 100 metrów i wszystko jest w ludziach, w nastoletnich graczach. Więc ja tu będę próbował przejść. Wymijam innych graczy. Przechodzę. Nie wiem, czy dobrze robimy, że tam idziemy, ale chciałem powiedzieć, że jest naprawdę dużo ludzi. I już nie będę wchodził głębiej, bo to nie ma sensu. I tak, to jest Warcraft 3 w Chinach. I Chciałem coś powiedzieć, ale nie mam pojęcia, jaka jest sytuacja. Tak po prostu, ale... Czy widać ludzi z transparentami Shy'a? Nie, byli wcześniej, ale teraz jakoś jeszcze im nie machają. Nie wiem, czy Sky wygrywa. Shy to koreański zawodnik League of Legends. Myli mi się. Okej. Okej. Tak. Zakładam, że niebieski wygrywa, skoro ma tyle wież w bazie przeciwnika. No, chyba tak. Ale co ciekawe, grają... Tak. Po raz pierwszy w turnieju widzę orków. Wcześniej byli sami ludzie i nocne elfy. No dobra, ale idziemy dalej. Jeszcze po prawej tylko wam pokażemy, jak wygląda strefa dla prasy. I tam nie ma żadnych luksusów, po prostu jest Wi-Fi z hasłem, można zostawić kurtkę. Więc spoko, nie, i jest woda z automatu. Więc jest spoko, ale pójdziemy do jakby takiej strefy głównych rozgrywek teraz. Musimy tylko się jakoś przedrzeć. To chodź, Paweł. Przedzieramy się. Wiesz co, wycofajmy, bo tu nie ma co przepychać ludziom, ich zasłaniać gry. Tutaj jeszcze jest po lewej stoisko Razera. Nie wiem, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Bardzo miło was widzieć, nie chcę wam zasłaniać. I idziemy dalej. Okej, tak. Więc jeszcze, żeby odbębnić stoiska, to mamy tu stoisko jednych z popularnych stron w Chinach.
Ja tylko dodam, że ci chłopcy w czerwonych bluzach to była chińska reprezentacja bodajże w Dotę, tylko nie wiem, czy pierwsza.
Nie, to nie był Invictus.
No, ale była jakaś inna, mieli identyfikację.
Nie, to byli Counter-Strike, z tego co kojarzę, to nie był Invictus.
Oni wszyscy mają czerwone bluzy, więc ciężko ich rozróżnić.
Tak, ale wydaje mi się, że to nie był Invictus, tylko to byli goście z Counter-Strike'a. Niestety nie orientuję się w cenie Counter-Strike'a, więc nie jestem wam powiedzieć, ale oni też wzbudzają zainteresowanie swoich pobratymców i komentatorzy. Tak. I to była druga główna scena. O Jezu! I co? I Sky wygrał! Szaleństwo! Chiny pokonały Chiny. Więc wszyscy wygrywają i są zadowoleni. Czy Sky się uśmiechnie? Nie. I główne sceny to jest coś, co jest jakby znane i widziane na imprezach sportowych, ale tam, gdzie nie ma tłumów, zawsze są mniejsze stanowiska, gdzie rozgrywany jest właściwy turniej. I teraz już są trochę puste, bo główne poprzednie grupy, poprzednie fazy zostały już rozegrane, ale w tej strefie były rozgrywki StarCrafta i Doty pierwszej chyba. To po prostu komputery w rządkach, to tyle, co można powiedzieć. Teraz puste. Te fotele niebieskie są sprzedawane gdzieś tutaj i można je kupić chyba za równowartość około 200 zł. Jakoś tak. I więc pamiątka z WCG, fotel, okej. I przechodzimy do drugiej strefy turniejowej. Czy tutaj były stanowiska do gry World of Tanks, jak widać już jest dosyć mało popularne, ale tam widzicie W dalszym rzędzie jest masa osób, które na coś patrzą. Na co patrzą? Na kolejną fazę rozgrywek Doty. A także obok, jak jest kilku wyluzowanych Europejczyków na kilku małych komputerkach, którzy nikogo nie interesują, to to jest FIFA. Jak widzicie tam blondyna, który właśnie w oddali pije z puszki, to jest Bartas, polski reprezentant, który niedługo będzie miał mecz w 1/8 finałów, powiedzmy tak, tak to ujmijmy. Tak. Idziemy dalej, bo tu tak naprawdę zostało już niewiele, ale trzeba wam pokazać. Idziemy. O, tu są budki komentatorów zagranicznych. Po prawej, ale Paweł zaraz może je skameruje. Nie, nie skameruje. Dobrze. I idziemy dalej. I tutaj jest ostatnia, trzecia scena poświęcona wyłącznie Crossfire, czyli kolejnej chińskiej odmianie Counter-Strike, ale tym razem już takiej klasycznej, bez zombie, potworów i udziwnień. Więc jak widzicie, to jest rzecz, której nigdy nie lubiłem na turniejach e-sportowych. Mianowicie, że są jakieś rozgrywki, ale nie ma jak ich oglądać. Niestety niewiele imprez znalazło sposób, jak będę tutaj na miejscu sprawić, aby ludzie nie musieli się tłoczyć, przepychać i sapać nad ramionami zawodników. No niestety. W ten sposób nie da się zobaczyć wszystkich meczów i trochę szkoda, zawsze tego żałuję. No i na tej trzeciej, ostatniej promocyjnej scenie, bo po prostu w ten sposób jedna z producentów tej gry się promuje. Na razie nic się nie dzieje, ale jak wcześniej się działo, to byli tutaj ludzie i dopingowali. W oddali widać stanowiska z jedzeniem dla graczy, po legendarnie złym. Nie spotkałem ani jednej osoby z polskiej reprezentacji, która była zadowolona. Słyszałem przerażające informacje o starych hamburgerach, odgrzewanych frytkach i rzeczach, za które jeszcze muszą ci biedni zawodnicy płacić. I to w sumie tyle. O, i to są stanowiska z Fifą. Co śmieszne, dopiero dzisiaj pojawiło się więcej komputerów. Wcześniej były tylko 4. A zawodników było więcej, więc trochę było słabawo. Ale no nic. Paweł filmuje. Jak widać, to, jeśli chodzi o FIFA, to chyba dopiero finały będą na dużej scenie pokazywane. Generalnie jest to gra chyba, która wzbudza najmniej zainteresowania. No i to w sumie tyle. Dwie hale, dwie sceny, jedna mniejsza scena, dwie strefy turniejowe, garść dosłownie stanowisk, na których można coś zobaczyć, coś pograć. No i nie mam pojęcia, nie znam się trochę na szacowaniu, ile osób tutaj jest, ale jest naprawdę sporo. Tyle osób, co jest dzisiaj tutaj, to było w poprzednich dniach, tak trochę późniejszych godzinach, ale jak widać sobota, wszyscy przyszli oglądać e-sport, jest masa młodych ludzi, nawet jest kilka dziewczyn, może 3. I powiem wam, że w porównaniu z polskimi imprezami nie śmierdzi. To naprawdę nie śmierdzi potem.
Naprawdę jest wręcz ożywczo. Może dlatego, że po prostu jest wysoki sufit.